Jeżeli chcesz się poczuć jak król, to Lattafa wypuściło perfumy właśnie dla Ciebie. Otwarcie jest bardzo herbaciane. Wyobraź sobie napar rooibos z dodatkiem cytryny oraz imbiru, zwieńczone lekką nutką maliny w tle. Tak właśnie pachną te perfumy w otwarciu. Zestawienie cytryny i imbiru może przywoływać skojarzenia do takich perfum jak Bulgari Tygar, a sama herbata wpisuje się w styl znany z Imagination. Herbata pozostaje wyczuwalna przez trzy do pięciu godzin. Później ustępuje miejsca świeżemu i jasnemu drewnu, które nadaje czysty i elegancki charakter. Trwałość i projekcja są tutaj imponujące. Jeżeli chodzi o świeże zapachy, to te perfumy są zdecydowanie w jej topce. Zapach wręcz wypełnia pomieszczenia przez pierwsze dwie godziny od aplikacji. Kompozycja ta jest niesamowicie komplementogenna, ale zarazem też bardzo całoroczna. A dla fanów herbacianych akordów to jest szczególnie udana propozycja, która ma potencjał, żeby zbierać komplementy. Te perfumy można kupić już za około sto dwadzieścia złotych. W mojej ocenie może być to pretendent do najlepszego zapachu cytrusowego w tym roku. Więc jeżeli szukacie tanich perfum, które mają potencjał zbierać komplementy i są niesamowicie uniwersalne, to jest to pozycja właśnie dla Was.